My podjedziemy jak zawsze. Upuszczone szyby, awaryjne światła.
My będziemy na garaże, nie na salon.
Ruchasz czy nie ruchasz?
Masz, powąchaj.
Pierdolone Azjaci to dopiero mają fetysze. Chodź,
Czuję się jak na targu.
Pierdalaj.
Tatuaż. Oni nas chyba kłamią.
Wczoraj to ja po budynkach skakałem.
Da. Piedro, przeskocz z jednego garażu na drugi.
Podnosiłem samochód. Mówię ci.
Stary, a jakie
Tak nawet nie może się wspiąć na garaż.
No niech kurwa nic nie umieją, mają dwie lewe ręce teraz.
To może tylko dla skośnokich jest.
To działa po jakimś czasie.
Może tylko na was działa.
To działa po jakimś czasie, spokojnie. Musisz odczekać.
To ile mamy czekać?
Też tak miałem, mówię ci, też tak miałem.
On, jak mnie uderzył, to musieli mnie składać.
Dobra. No to najwyżej słyszymy się później.
Okej.
Dobra, sayonara.
Sayonara.
Ola.
To.
Witaj, co, skaczesz coś czy nie skaczesz?
Gdzie twój głupszy brat? Ryu-san.
Nie wiem, stary, gdzie on jest.
On jest golas. Musi dostać. Ha? Toś igłą.
Macie katalogi i wybierzcie sobie coś.
A ty co go tu, frajerze? <laughs> No on jest...
Ej!
Co za frajer?
Oj, twój własny Ryu-san.
Pieprzony rasista.
Wyjść. Stój!
Oś anata da dla was, to watashi na, do mnie, nie?
To za
Palasami.
O czym?
tamten towar mam ci oddać?
O niczym, stary, postrzelaj do nich, ha?
Mam ci oddać za poprzedni towar?
Aj, masz mi oddać za poprzedni towar.
Wszystko?
No a co myślałeś?
No ja już przewaliłem ten hajs.
No ty baka jebany.
Zabalowałem.
Baka, co ty myślisz, że ci za darmo będę to dawał? Co ty myślisz? Stary, było tego 20, a ja to przyniósł mi 400 w łapach. Masz oddać tyle samo, rozumiesz?
Ała!
Rozumiem się? Ty, nie podnoś do niego ręki. O ty. Po paluchu będziesz miał.
Kani. Dlaczego?
No bo patrz, możemy to sprzedać te włosy, nie?
Co? Dodaje dużo możliwości, ale dużo też stracisz. Zrób to, co masz zrobić. I ma. No deska.
Co?
Co to za? Motherfucker. Gość się po więcej następnym razem.
Łaził.
No, zawołaj kolejnego.
Kolejny.
Ja byłem pierwszy parucho.
Co ty gadasz? Ej, co ty gadasz?
Hobo hong.
Wracaj za drzwi.
Słucham. Pasuje?
Dobra, pasuje.
Do następnego wołaj, jakie to jest.
Sprzedam to... Ile ci dam z tych, co sprzedam?
No wszystko.
A, wszystko, dobra. A cokolwiek dla mnie?
No tak, odliczy ci, nie? Nie robisz za fraje.
Okej.
Zawołaj kolejnego. Najlepiej się spisałeś z tych wszystkich. Gratulacje.
Co, to dla mnie?
Hej, dla ciebie. Już nie robisz za fraje. A, i co? Kolejne zadanie Naoki. Bierz Shiro i macie podjechać do tego studia tatuażu. Nie wchodzić tam, a obserwować. Coś tam dzieje.
No, to bawcie się dobrze, ja idę ogarniać knajpę.
Pilnuj interesu, Yoshi.
Aha.
Mazafaka, haj. Padamy.
O kurde, nie wiem, nie sięgam dalej. Nie, drabina się to przyda.
Nie ma wolnych już doniczek, trzeba będzie podchodzić do hurtowni, żeby taką zakupić.
Dobra.
Okej.
Ty masz w sumie te na tych.
Się nie udać.
Przyjechali.
Gdzie przyjechał?
Santarczycy.
Wodoczycy chyba.
Co, nawet nie dał zjeść.
Ola.
Hmm?
Tu perro.
No i, no jest.
Podejdź.
Pesos ma?
Ma.
Jest, jest.
Okej.
Jest.
Jest.
A, to daję peso i weźmie sobie z bagażnik.
Miało być ustronne miejsce. No dobra, niech tak będzie. Rio.
A, popsuło się.
A, popsuło się.
Plan się zmienił. Si.
Kurde, w dywan zawinęliście to.
Si, żeby nikt nie znalazł.
Daj im worek.
Uważaj, bo naładowany. Chyba się zgadza, Jezus nie będzie liczył.
Ciężko byśmy się to rozłożyć.
Nie wiem, ciężko.
Stary. Chowaj to, żeby znowu nie przyjechali.
No nie przyjedzie, stary, rozwalę ich.
Jak podoba się?
Ajaj, sugoi ta brońka.
Pamiętaj, żeby strzelać seriami, bo strasznie rzuca, si.
O. Ja przetestuję od razu. Na takich jednych jagódkach.
Si, jedzie jakiś negro złapie.
A, jak złapie się, nie trzeba ich łapać.
Macie jeszcze?
Jak masz pesos, to nie ma problemu.
Okej. Będziesz tym chodził teraz?
Wypierdalać. <laughs> Zajebiste.
Gdzie?
Tylko tam nie ma. Wow! Ja pierdolę! Stacja.
W zamach.
Nasze Latino!
Waszych jednostek to na spokojnie.
Hayato! Powtórz jeszcze raz, co masz zrobić.
Pojechać na szpital i tutaj wrócić, a później na harmonii.
Jasne, no i tak masz zrobić, stary. Ohayo Masu.
No, znam.
Jak pan chciał coś zamówić do jedzenia, to aktualnie była przerwa i zapraszamy teraz właśnie na restauracja.
Idę go, kurwa, wyjebać.
Któren śmietnik?
Nie, zostaw. Zostaw!
Nie, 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 on nam czyści śmieci, ziom.
Zostaw, zostaw.
Dobra.
To nie chcesz.
Co?
No.
Co, nie wyczyścił dobrze śmietnik?
Co ci powiedział?
Że ja co mu powiedziałem?
Nie.
Co ci Białasie powiedział? O co chodzi?
No ja powiedziałem, że po prostu, żeby uważał z tym śmietnikiem, bo ja, mój śmietnik to jest.
Bo co?
Z firmy, kontener mój.
Tak?
Nie chcę, żeby podbierał śmieci, bo po to przyjeżdża śmieciarka, z tego są pieniądze.
No, motherfucker. Shinokoko ni suro.
Super.
Czy jesteś stary właścicielem wszystkich śmietników w mieście? To powiedz swoim stary przełożonym, żeby w końcu zaczęli jeździć z tymi śmieciarami, bo już nie damy rady.
Ja dawno już śmieciarze to widziałem.
A, było niedawno, ale wie.
Kiedy? 2 tygodnie temu, stary.
Syf jest? Syf
No powiem ci, była
Zgłaszamy zażalenie?
ponad 3 miesiące temu.
Znaczy, do roboty. No nie wiem, gościu przychodzi, stary, nie ma CV nawet i stary, ja mówię, masz sprzątać śmieci, gościu mówi super, to nie sprząta śmieci, jakby gościu powiedział, nie? Stary, ale ja tu na kuchnię chcę, nie będę w śmietniku sprzątał.
Czekaj, ja sobie tylko dostęp.
Ja mówię, dobra, spoko, stary, jednak masz honor, nie?
Dobra?
I by pokazał stary, co robi, nie? Na kuchni dopiero.
No rozumiem.
No stary, jak gość jest taki baka, że zaczyna w śmietnikach grzebać, to kim on jest?
Całkowicie. To chodź, ja sobie tylko nie chcę cię ignorować czy coś, żeby to tak wyglądało, nie?
Aj. Rozumiem. Kminisz, o co chodzi. No to jak ty podbijasz, stary, no i ja tam, wiesz, tam kminię, kminię, kminię i ty tam mówisz, że nie masz doświadczenia, coś tam pieprzysz, no. No i wiadomo, o, ja to wyczułem, nie? No ale taki baka, no ja chcę się zatrudnić, stary, nie? To ja mu mówię, zapieprzaj do śmieci. I on mówi, dobra, nie? I on jest taki ucieszony, stary, bo dostał robotę. On to będzie robić, nie? Tylko stary problem jest w tym, że on nie ma szacunku do siebie.
Strzelają!
Kurwa, macie jebane chinole. Chinole!
Koreańcy się strzelają, stary.
Aj. Ja pieprzę.
Spierdalamy stąd.